Czy z tej strony scyxon.
Hej, cześć, witajcie, witam, witam.
Dzisiaj nagrałem kolejny odcinek z specjalnym gościem. Tak zwanym Adesiakiem Ity.
Eee, Słaba Bunda! Tak, dokładnie, hej, cześć, witajcie, z tej strony Siemano, Kolano, Bambano. No i dzisiaj sobie gramy, pikamy w Bedwarsy, oczywiście jestem progamerem, bo już mam prawie sześćdziesiąty pierwszy level na Bedwarsach, także udowodnienie na czacie napiszę. Hi.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, właśnie sześćdziesiąt, no beznadzieja. I dzisiaj nagrywamy sobie dwójki, bez challenge'u, być może później się pojawi jakiś challenge. Challenge jest taki, żeby wygrać tą rundkę, o. Dobry challenge scyxon.
Tak.
Ja już rozwalam właśnie aktualnie wyro komuś.
A ja nie zabudowałem bryka.
Nice. No i G G, fajnie.
Coś...
Fajnie to jest zrobione, G G.
Coś wybuchło.
Zrobiłem tak, moje T N T. I słuchajcie, kochani, wbijajcie subskrypcję. Ale uspokój się, dobrze?
Zebrałeś mi piec!
E, e, subskrybujcie, subskrybujcie Scyxona, bo już prawie ma pięćdziesiąt subskrypcji, lecimy po niego.
pięćdziesiąt milionów!
A u mnie wbijać na kanał, ponieważ będzie nutka, zmieniony baner, zmieniony profil, będzie po prostu złoto.
Jej, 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 jej.
I tak w ogóle chciałbym bardzo, przestań, chciałbym bardzo podziękować za wbicie tysiącu, tysiąc subskrypcji na moim kanale, na my channel. Subscribe my channel, that's very good channel, nice channel.
Jeżeli nie rozumiecie, to macie problem.
O, ale dobra, ale dobra. To właśnie, musicie się nauczyć angielskiego, nie?
Byłem na angielskim, chodzę na angielski, nie lubię angielskiego, nie polecam angielskiego i angielski jest niefajny.
Jakby... Wiesz co, możesz polecieć już tam na diaksy i ogarnąć.
Nie mogę,
Bo?
bo jestem u Greya.
No i po co to zrobiłeś?
Bo, bo mam żelazny miecz.
To jest moje zajęcie, to jest moje zajęcie! Eee, zabierasz mi kile. Właśnie taki scyxon jest. Jak zginiesz... Nie.
No bo dwóch naraz mnie zbiło.
No, a ja tych dwóch naraz prawie porobiłem, bo obydwaj miały, mieli je po jednym sercu.
Teraz nie.
No teraz nie, ale wcześniej.
No wcześniej.
Przed chwilą.
Wcześniej, ale nie, on, oni już mieli więcej.
No, no oni mieli dwadzieścia cztery razem i ja tyle im zabrałem do jednego H P.
A.
No. Dobra, to leć na... Ale jak ty lecisz na te diaksy?
No, no potem wykręcę.
Kosem. Aha, dobra.
White na diaksach.
No spoko, spoko. Czyli bomba. E, jaki hitbox ma? Hitboxy w ogóle są fajne. O, niebieski u szarych. Ale chyba nic tam nie rozwalili nikogo, bo nie ma żadnej. Aha, niebieski jest z tyłu ich bazy.
Właśnie rozwaliłem White'om w łóżko, a tam Green do nich się wbijało.
X D.
Zielony stoi u góry, ja od dołu lecę, łóżko rozwalam.
A no nie wierzę, co ja zrobiłem. Ale ten niebieski jest głupi, bo chłop się zabunkrował. Czaisz?
No.
O Boże. Dobra, ogarniaj piecyk, bo tutaj się nie da wytrzymać.
Wiem. White!
Spoko, chill bomba, trzydzieści.
On jest sam.
Sam? Nie, znaczy atakuje nas sam, ale chyba nie jest sam.
Jest sam, bo nie ma łóżka.
Jest? A, to na chillku. Pewnie T N T będzie.
Nie. Dobra. Ktoś spadł. A tam jest. Lecisz na górę?
Jan. Lecę, lecę! To aj karamba, aj karamba.
Co jest? Zarobisz go. dwa H P. Ucieka. Uciekł. Ja, typ się już... Dobra, wełnę potrzebuję. Czy właśnie zmarnowałeś czterdzieści irona?
E, to nie ja, scyxon.
A, to dobrze.
Gościu, ja jestem mądry.
No bo to się, się nie opłaca.
No, wiem.
Fireball. Ej, co robi Grey?
Nie wiem, on dalej żyje. A nie wiem, nie, mi się nie chce już bić z nimi, bo po prostu nie ma co tracić czasu.
Też mnie to... Kurde.
Ja lecę już na wiesz.
Ja naprawdę musiał zjeść złote jabłko.
Widzowie, musicie absolutnie zostawić ile? Cztery łapeczki tak na hardcore. Ej, wbili raz ci pięć, y, więcej niż cztery łapeczki, to niech wbiją pięć, dobra?
O, G G. No dobra.
Wbijcie pięć łapeczek, ale nie z multikont, tylko prawdziwi widzowie. Chcielibyśmy zobaczyć, jaka jest wasza moc. Jeżeli mniej, to się nic nie szkodzi. Najwyżej po prostu scyxon znowu mnie zamknie e, i tylko otworzy na czas na, nagrywania, ale to tam nieważne, to są rzeczy osobiste, prawda, scyxon?
Może.
No, dokładnie, dokładnie. Ja jestem aktualnie na E M S-ach i wszędzie s-, jest po jednym. Nie fajnie. Absolutnie nie.
Co jest? Jak...
Ale za siedem sekund będzie wszędzie po dwa.
Jak ty bije jeden?
Ale biały czy to?
Grey.
Znaczy ja myślę, że on włączył sobie cheata, bo to jest dziwne.
Trzeba ich rozwalić. Tak.
Bo to jest dziwne, jak ja się z nim klepałem i zabrałem mu całe prawie...
Ej! Green!
No to ja nie pomogę. Oho.
Dwóch naprawdę było.
Aj, karamba. Dobra, no to scyxon musi niestety mnie teraz oglądać. Zobacz, zo-, właśnie widzicie teraz ak-, y, akcję Adesiaka. Dokładnie tak.
Akcja Adesiaka! Czas zacząć.
Ja bym ogólnie poszedł do... Nie, nie idziesz tu. Nie. Nie.
Nie. No debil! O Boże! No nie, no debil!
Właśnie Adesiak się klepie.
No i wiedziałam, że tak się skończy.
O. O.
Ja po prostu to wiedziałam. No to, no to cięcie.
No to kolejna rundeczka. Dobra, widzowie, kolejna rundeczka. Właśnie wbiła nam arena. I zbieram złoto oraz żelazo.
Robi wrażenie!
Robi.
Budzi podziw? A czy prawdziwy gigant?
Tak. Robi wrażenie.
Dobra, mam pierwszego diaksa na tym serwerze!
Adesiak. A skąd wiesz?
Pierwszego! Bo złapałem go.
Skąd wiesz?
Nikt się nie umie bridge'ować tak jak ja. Jestem prosem, kulturalnym prosem, który nie, przekli nie przeklina.
A może ktoś... A, mo, a może ktoś już ma obsa?
Y, Nie widzę podbudowania.
A. To dobrze.
O, także wiesz. E, szary na sterburcie.
Czyli?
Aaa! Straciłem jednego diaksa, ale zabiłem.
Leci do nas?
No chyba, nie wiem.
Nie.
No, dobra. Debil się uspokoił.
Leci, leci.
Leci debil! A debil czy debil?
Tak.
No okej. Ale gdzie on jest? A, dobra. Czego to zrobiłeś, scyxon? Daj mi firebola. Złapałeś drewna? Proszę.
Tak.
Nice. To szczęście.
I tak mam w zapasie.
Dobra. To ile ty kupiłeś tego drewna?
Nie, bo zawsze jak się robi jeszcze u góry, to zawsze zostaje czternaście.
Jest u nas! No co jest? Co? Jak on cię tak uderzył?
Nie wiem.
Ty usłyszałeś taki dźwięk trrr?
A co to miało znaczyć? Ta tryry?
No, chłop cię uderzył milion razy na sekundę.
Aha.
Więc być może chłop ma jakąś maszynę.
Ej, typ!
Zara.
Nara! To bij go.
Ganara to ty. Ej, bo ja nie mogę. Jak? No nie mam jak! Zero H P, no nie wierzę. No całe szczęście scyxon, całe szczęście. Uuu, o nie, o nie, o nie, czyli mamy deda, nie? Gdzie chłop? Gdzie chłop? Biję go! piętnaście H P. osiem, sześć, pięć, G G.
Zabił! Zabił mnie! Dobra, G G.
Dobra, jest pusto, zostaw mi piec, bo muszę wziąć i ty.
O, sorry.
Aha.
Leci!
To idź, bo ja nawet nie mam jak bić. No jest u nas scyxon!
O nie miałem! Gdzie typ? Aha.
Eee.
Aha. No, no, no to się...
No, no, to widzowie, właśnie straciliśmy łóżko.
Tak, nie jedno. Nie, no to nie na podłodze, naprawdę!
To się... Dobra, widzowie, wróciłem. E, no, siema. E, no i bez Adesiaka. Adesiaka, można tak powiedzieć, wyrzuciło. E, no, sami wiecie, jak to czasami jest. No i gramy sobie w czwóreczki, bo sobie włączyłem niechcący... Znaczy nie wiem, czy tak niechcący, ale sobie włączyłem misję. Można tak to powiedzieć, wyzwanie. Yy, I ten, no, sami wiecie co. No i... Ale żeby było normalnie. O, dobra. Czekajcie, dobra. Ja ile se screenów porobiłem. Siema! No, siema. Siema. Obudujecie łóżko? Oby tak. A wy widzowie zostawicie suba, łapeczkę i dzwoneczek. Co nie? On nawet nic nie kupił. What? Co? O co chodzi? Dobra, zabuduję bardzo fajnie. Zawsze, widzowie, ja zawsze stoję najdłużej w piecu. Bo muszę wiedzieć, czy zabudują, czy nie. Dobra. Ja prawie się spadłem. Przejmujemy środek. Mam jednego emsa! Aha. Nawet jednego, nie? Szkoda. Szkoda. No mogłem przynajmniej jednego zabić, by było lepiej. Ale ani jednego. Widzowie, słabo. Typy. Widzowie, e, małe cięcie. E, update'ik. Prawie zginąłem. E, no i chyba nie dokończymy tej rundeczki, bo już no zajęcie dodatkowe basen akurat, więc no. No rozwalisz. Typie, co ty robisz? Nara! Zawsze jeden kill więcej, widzowie.
Trochę, trochę lipa, bo wełny nie mam. No i G G! Łóżko rozwalone. Teraz trzeba jeszcze ich pozabijać, choć to się... Jad! Nie miałem z tym szans i tak, bo typ miał żelazny set. Ale trochę głupio zrobiłem, że go nie walnąłem. Na tym zrobiłem akurat jeden minus. Bo to się dało uchronić. Dało go się zabić. E, Co typ tu porobił, to ja nie wiem. Hop. Jakie firebole typy walą. No oni już wiedzą, że raczej umrą. Ja wełny nie mam. Bo no. No chyba żarty se robisz. Nie! Nie! Widzowie, tak mało. I, i. Rozsądna suma. No, szesnaście wełny to nie ma co lecieć w ogóle. Nie mam podjazdu. Jajo most. Nie, no dobra widzowie, my już kończymy ten odcinek, to zostawiajcie suba, łapkę i to poz!